Cześć, dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią czytelniczego bingo, które Wam bardzo przypadło do gustu. Jestem tym zaskoczona, ale jednocześnie też niesamowicie się cieszę, więc korzystając z okazji, że ten piękny planer książkary oferuje nam więcej plansz właśnie do książkowego bingo, dzisiaj sobie wypełnimy kolejną. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, to oczywiście Was do niej odsyłam. I jeszcze chciałabym wytłumaczyć ewentualnie dla osób, które właśnie nie oglądały tamtego filmu, o co tutaj chodzi. Parę lat temu, jakieś może dwa, trzy, dostałam od wydawnictwa Young właśnie taki piękny zeszycik, notatnik. I to była współpraca, ale ona się już, nie przejmujcie, dawno przedawniła, więc absolutnie filmik nie jest sponsorowany. Natomiast ja bardzo lubiłam tę książeczkę, ten, no nie wiem, dzienniczek i sobie go wypełniałam. I dalej mogę z niego korzystać, jak widzimy, w sumie wszyscy, i ja, i Wy. Na przykład właśnie robiąc to bingo książkowe razem z Wami, bo to jest ogólnie taki planer, który, no jak sama nazwa wskazuje, jest idealny dla książkary. Mamy tutaj różne takie zabawy typu właśnie to bingo albo książkowe playlisty, czyli możemy sobie tworzyć playlisty, których będziemy słuchać podczas czytania konkretnych książek, tytułów. Mamy jakieś wyzwania, pięćdziesiąt książek, sto książek. Mamy tutaj taką listę na przykład, na której są wypisane klasyki. Teraz tak po prostu, wiecie, przelatuję po kolei i Wam mówię, co tutaj jest. I zaznaczamy sobie, co już czytaliśmy, a co jeszcze jest przed nami. Więc ogólnie ja bardzo polecam tę książeczkę, bo, bo to jest świetna zabawa. Też możliwość spędzenia czasu w bardziej kreatywny sposób. Ja od zawsze lubiłam takie rzeczy, na przykład teraz zniszcz ten dziennik. Pamiętacie zniszcz ten dziennik? I tak samo jakieś kreatywne tworzenie, jak to się nazywało? Bullet journale. Tak, bullet journali, czy, czy w ogóle jakieś tam wypełnianie planerów, to, to bardzo zawsze lubiłam. Ale to są wszystko dygresje, a teraz, moi drodzy, zapraszam Was po prostu już do oglądania tego filmu. Dobra, idziemy po kolei i dzisiaj, żeby oszczędzić siebie po prostu i żebym ja potem nie miała problemów i nie marnowała za dużo energii, będę podawała tylko jeden tytuł przy każdym kafelku. Bo w tym poprzednim odcinku, w filmie z tej serii, czasami po prostu rzucałam pięcioma tytułami, musiałam potem wstawiać wszystkie te okładki, więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i z góry dziękuję. A teraz już naprawdę przechodzimy do naszego bingo. Numer jeden. Różowa okładka. Dobra, nie będę znowu robiła tak jak wtedy, że tak wiecie, rzucam normalnie, strzelam jak z karabinu. Ciała Annie Ernaux. Czytałam Ciała w zeszłym roku, to jest bardzo dobra książka, też o niej jeszcze mówiliśmy na kursie gender i polecam Wam ją, aczkolwiek no też należałoby tutaj wstawić parę trigger warningów, bo jest to książka dobitna i też, jak sama nazwa wskazuje, bardzo, bardzo cielesna.
W sumie napisana z dwóch perspektyw osoby, kobiety młodszej i już bardziej dojrzałej, starszej. No ale nie wchodźmy aż tak bardzo może w fabułę i idźmy dalej, bo przed nami jeszcze nawet nie wiem ile tych kafelków, ale dużo. Książka z wodą na okładce. Widziałam to pytanie wcześniej i też spojrzałam na mój regał i zobaczyłam tutaj, mam do Pana kilka pytań. Słuchajcie, ja tę pozycję kupiłam nie wiem ile lat temu. No wiele. Już od dawna u mnie stoi i dalej jeszcze nie przeczytałam. A to dlatego, że ona ma bardzo mieszane opinie. To znaczy, to jest taki przeciętniaczek, jeżeli chodzi na przykład o oceny na Goodreads, z tego co pamiętam, to takie chyba trzy gwiazdki. Byłam bardzo podekscytowana tą książką, kiedy ją kupowałam, ale potem właśnie weszłam w te opinie i jakoś tak nie zachwyciły mnie, więc i mój entuzjazm wobec tej książki nieco opadł. Napiszcie mi, jeżeli czytaliście tę książkę, co o niej sądzicie, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. I byłabym też wdzięczna za zachęcenie mnie do jej lektury, bo jeżeli tego nie zrobicie, to ona dalej tam będzie stała nieprzeczytana, a tego byśmy nie chcieli. Okej, jeden z bohaterów dołącza do rewolucji ruchu oporu. No, na fali może tego, co się dzieje, czyli film jest nagrywany, powiem o Igrzyskach Śmierci. To znaczy, mam na myśli bardziej te wcześniejsze, wiecie, części typu yy, Kosogłos i tak dalej. Yy, I, I chyba też w ogóle jeszcze chciałam użyć potem w innym, w innym pytaniu yy, tej serii, ale to, to za chwilę. Yy, trochę też myślałam o folwarku zwierzęcym, no bo tam jednak zwierzęta się w końcu jednoczą i, i robią pewnego rodzaju rewolucję i bunt, przeprowadzają. Yy, i dobra, to może miałam tego nie robić. Okej, tutaj dajmy folwark zwierzęca, a potem będą igrzyska. O właśnie, ostatni tom serii. Igrzyska Śmierci, znaczy wiecie, no na ten moment, bo to, to, to nigdy nie wiadomo tutaj, prawda, jak to będzie. Mm, ale Wschód Słońca, Wschód Słońca w dniu dożynek się chyba nazywa ostatnia część. Trochę mnie rozczarowała, zobaczymy jak to będzie, jeżeli chodzi o film, ale dla mnie taki, no, no przeciętne to było. Okej, jedna z postaci w książce jest artystą. Dam bardzo prostą odpowiedź, bardzo prostą, ale jakoś też jak zobaczyłam to pytanie, to od razu pomyślałam o tym tytule. Wiecie, wiecie, co powiem? Portret Doriana Graya. Tak jak mówiłam, to, to jest chyba najprostsza możliwa odpowiedź, ale jakoś tak jak myślę sobie o artyście w książce, to, to jednak ten tytuł mi przychodzi <laughs> do głowy w pierwszej kolejności. Akcja dzieje się w U S A. No to mogłyby być książki Taylor Jenkins Reid, o których Wam będę mówiła chyba we wrap-upie za chwilę, które będę nagrywała, ale powiem, nie, nie podałam konkretnego tytułu, więc nie będę musiała wklejać okładki, ale powiem sobie Ojciec Chrzestny. Na Sycylii i w U S A, ale jako że pytanie jest o U S A, to, to tak.
Akcja toczy się w przyszłości. Świetne pytanie dla osoby, która nie lubi sci-fi i, i w ogóle właśnie motywu jakiejś tam podróży w czasie i, i tak dalej. Ale ładnie z tego wybrnę i powiem Nowy Wspaniały Świat yy, Huxleya. Ja czytałam tę książkę rok temu, w wakacje i średnio mi przypadła do gustu. I myślę sobie, że potencjalne powody takiego stanu rzeczy są dwa. Mianowicie, jeden jest taki, że za dużo w tamtym okresie czytałam klasycznych yy, dystopii, a drugi brzmi następująco. Nasz świat jest zbyt podobny do tego, który Huxley opisywał. I teraz co mam na myśli? Ja naprawdę w momencie, kiedy czytałam Nowy Wspaniały Świat, nie byłam wystraszona, zaskoczona niczym, o czym pisał właśnie Huxley. Nic mnie nie dziwiło. Nie zakładamy ubrań w konkretnych kolorach, żeby określić status, do jakiego nasz status i, i w ogóle szczebel drabiny społecznej, do, na którym się znajdujemy, ale są pewne atrybuty typu telefony określonych firm, typu samochody też pewnych marek, jakie mówią właśnie o naszym po prostu, o warstwie społecznej, z której się jak gdyby wywodzimy. Też na przykład ta nauka poprzez y, słuchanie w trakcie snu y, pewnych rzeczy, to, to nie jest żadne nowum. I, I wiele tam było takich rzeczy, które ja wiem, że lata temu dziwiły. Jak najbardziej. Ale dzisiaj? W dwudziestym pierwszym wieku? Naprawdę to czytałam jak gdyby o tym, co się dzieje wokół. Ale pytanie po prostu było o książkę, której akcja toczy się w przyszłości, więc przepraszam. Książka z ogrodem w tytule. Hmm, chyba powiem o jednej z moich ukochanych książek z dzieciństwa, czyli o Tajemniczym Ogrodzie. Robiła Bridget też chyba rok temu. I dalej mnie ta pozycja zachwyca, jest piękna, jest bardzo wartościowa. Więc jeżeli ominęliście ją na etapie dzieciństwa, to proszę Was, sięgnijcie po nią teraz, bo no naprawdę po prostu co, coś pięknego, chwytającego bardzo, bardzo mocno za serce i polecam, polecam i jeszcze raz polecam. Książka z bronią na okładce. Ja o tym wcześniej myślałam i się rozglądałam, przepraszam bardzo, ale mi upadł błyszczyk. Yy, nie wiem. Miałam nadzieję, że któraś z książek yy, Maria Puzo będzie miała na okładce pistolet, broń, ale nie ma. Nie jestem pewna, czy takie wydanie z Grega Zbrodni i Kary, czy tam nie było siekiery? Ale mogę się mylić. No nic mi nie przychodzi do głowy, wierzcie mi, przejrzałam tutaj te książki, które mam, patrzyłam jeszcze w internecie, ale kurczę, no, no tak, tak nie za bardzo, więc możecie mi pomóc. Dalej mamy, w książce występuje kot, no to odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta.
Bo oczywiście, że powiem Mistrz Małgorzata, bo to jest mój, moje ukochane po prostu zwierzę w literaturze, yy, mój ukochany kot, Behemot. Ja nawet yy, mam pluszaczka Behemota w Kielcach u siebie w domu. Jedna w ogóle z moich ulubionych postaci w całej, całej literaturze, nawet jeżeli byśmy nie patrzyli tylko na zwierzęta, naprawdę kocha, kocham kota Behemota, okej? I tyle w temacie. Dobrze, jednym z bohaterów jest detektyw. Pewnie czytałam jakieś książki takie, natomiast teraz jedyną, jaka mi przychodzi do głowy, jest Morderstwo Boże Narodzenie Agaty Christie. To była w ogóle pierwsza książka tej autorki, po jaką ja sięgnęłam. Bardzo fajny, to, to jest chyba dobre słowo, mimo że go nie lubię. Fajny, lekki, przyjemny taki kryminał. Czytałam sobie tę książkę właśnie w okresie świątecznym, zimowym, to był bardzo dobry czas na jej lekturę. I pewnie kiedyś jeszcze sobie po coś od Agaty Christie sięgnę. Może znowu wziąłem, bo to są takie trochę dla mnie właśnie cozy, niezbyt przytłaczające kryminały, gdzie ta zagadka no, no nie jest, wiecie, tak jakby najważniejsza, tylko chodzi o klimat, tylko chodzi o taką nostalgię też za przeszłością, za twórczością autorki tworzącej x lat temu, więc tak to wygląda. Okej, powieść graficzna. Nie jestem fanką, nie mam u siebie żadnej, ale wyjątek jeden stanowi doktor Jekyll i Pan Hyde, czyli komiks, który ja przyniosłam z mieszkania moich dziadków jakiś czas temu. I w ogóle się bardzo ucieszyłam, bo mnie się nie do końca doktor Jekyll i Pan Hyde yy, podobali, znaczy książka mi się nie do końca podobała, więc myślę sobie, że może w takiej formie jakoś to le- lepiej zniosę, nie wiem, zobaczymy. Natomiast no, to jest bardzo, bardzo, bardzo stare wydanie, ale no też taka, wiecie, no ciekawostka po prostu. Więc yy, tak, książka o pierwszej miłości. No to takich to jest bardzo dużo. To to jest jeden z najpopularniejszych chyba motywów, ale też sobie myślę, że taką kolebką, jeżeli chodzi o pierwszą miłość, znaczy kolebką, największą skarbnicą, bo akurat pierwsza miłość to była od zawsze, od zarania dziejów, ale wiecie, co mam na myśli, jest romantyzm. Więc ja też, żeby uhonorować tę epokę, powiem tutaj o Kordianie, który wiecie, że jest dla mnie bardzo, bardzo ważną książką, osobistą książką. Kordian nie jest zbyt lubiany, mi się wydaje. Jeżeli już ktoś coś tam z romantyzmu lubi, to bardziej na przykład Dziady. Kordiana nie za bardzo. Ja w ogóle pisałam o Kordianie na maturze, co było dla wszystkich wielkim zaskoczeniem, ale pisałam, bo, bo tak jak mówię, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważna pozycja i też wydaje mi się, że niezwykle istotna dla młodego człowieka. Tak samo mam wrażenie, że Kordian nie jest trudny w odbiorze, a nie czytany i przez to niedoceniany, więc jeżeli jesteście teraz na etapie, kiedy powinniście czytać w szkole Kordiana, to proszę Was, czytajcie, bo naprawdę myślę sobie, że wiele możecie z tej książki po prostu wynieść i jasne, że tutaj wchodzi w grę upływ czasu i trochę inny język i tak dalej, ale jeżeli chodzi o uczucia, młodego człowieka, to niewiele się zmienia na przestrzeni czasu. I też miłość to jest jedno, i, i taka, wiecie, takie rozczarowanie miłością i, i tak dalej, i zawód, ale też chodzi o, o zagubienie. Takie po prostu zagubienie, zagubienie z gatunku, co ja mam ze sobą zrobić w tym życiu. Bo to się pojawia w Kordianie. I mnie na przykład Kordian bardzo pod tym względem pomógł. Znaczy, może mi nie wskazał drogi konkretnej, jaką mam podążać, ale mnie ukoił. I, i też pokazał, że nie tylko ja tak mam. Okej. Chyba widać, że lubię Kordiana, bo się bardzo rozgadałam. Idziemy dalej. Mm, książka o pierwszej miłości była. Biała okładka. To po prostu, żeby już nie przedłużać, Wam powiem Miasto Ślepców, bo nie czytałam tej książki, więc się nie rozgadam i tyle. Książka, przepraszam, na okładce jest zdjęcie kobiety. To trochę mnie niepokoiło, kiedy zobaczyłam pierwszy raz to pytanie, ale potem spojrzałam na mój regał i zobaczyłam tam opowieść dla przyjaciela Haliny Poświatowskiej, tam jest zdjęcie właśnie Poświatowskiej, twarzy Poświatowskiej, więc tak, definitywnie. No i to jest znów tytuł, to jest znów książka bardzo dla mnie istotna, mam w ogóle w niej autograf brata Haliny Poświatowskiej, rodzonego, prawdziwego, bo jeżeli pojedziecie do Muzeum Haliny Poświatowskiej, do Częstochowy, to jest bardzo duża szansa, że będziecie mieli okazję usłyszeć właśnie opowieści brata Poświatowskiej o, o siostrze i w ogóle o, o ich życiu, co Wam bardzo polecam, bo jest to człowiek, który w niesamowicie ciekawy sposób opowiada, bardzo, bardzo frapujący, także warto, jeżeli byście tam byli. No a dla mnie opowieść dla przyjaciela jest, też powtarzam już od nie wiem ilu lat i, i zawsze będę powtarzała, najpiękniejszą polską książką, jeżeli chodzi o prozę. Najpiękniej napisaną, po prostu najpiękniejszym językiem. Więc niedoceniana i mało popularna. Też mnie zawsze bardzo boli, że Poświatowska jest kojarzona głównie ze swoją poezją, bo według mnie ta jej powieść jest lepsza od wierszy, jakie pisała. Także bardzo, bardzo polecam. Bardzo też kobieca taka książka, bardzo lekka, delikatna, mocno uczuciowa, ale no absolutnie też nie jakaś taka, wiecie, kwiatuszkowa i słodziutka, realna, niezwykle realna, niezwykle prawdziwa. Okej, pierwszy tom serii, powiedziałam już Ojciec Chrzestny, prawda? Już były Igrzyska Śmierci, czy ja czytałam jeszcze kiedykolwiek jakąś, jakąś inną serię? A, wiem, Niezgodna. Nie pamiętam, jak się nazywał pierwszy, jaki był, jaki tytuł miała pierwsza część, ale Niezgodna. Bo już więcej serii chyba naprawdę nie czytałam. Okej, w książce występują anioły lub demony. No znowu. Wiecie, że u mnie to tak nie za bardzo z tymi motywami. Ale myślę sobie, że czy, czy możemy uznać boską komedię? Albo nie boską komedię?
To w sumie no, dziewica na przykład była, znaczy ją postrzegać jako demona.
Dobra, nie, bardziej już chyba boska komedia, prawda? Beatrycze możemy postrzegać jako anioła? Albo wszystkich tych, którzy byli w piekle i cierpieli męki piekielne jako demony. Jest mi naprawdę albo dziady, albo na przykład też Kordian. Kordian już był. No, no u mnie jest ciężko z postaciami fantastycznymi, z podróżami w czasie, bo nie lubię książek, które właśnie o tym mówią. Natomiast proszę, zaliczcie mi to. Proszę. Okej. Uznajmy, że mi zaliczycie. Na okładce jest miasto. Wiecie co? Ostatnio, może nawet mam ją tutaj, tak, dostałam od wydawnictwa poznańskiego tę książkę. To jest Sycylijskie Dziedzictwo i na jej okładce jest właśnie moje ukochane Palermo, więc dziękuję Poznańskie, bo mnie uratowaliście, ponieważ poza tym wydaje mi się, że jest takie wydanie lalki, na którym mamy zarys delikatny miasta. Gdzieś pewnie jeszcze coś jest, ale teraz wiecie, no z głowy tak ciężko jest sobie to przypomnieć, natomiast tak Poznańskie jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Doceniam, że mi pomogliście i, i w ogóle Was doceniam. A teraz idziemy dalej. W książce występują smoki. No znowu świetne pytanie dla mnie, ale Hobbit. Aczkolwiek nie czytałam Hobbita. Czytałam pierwszą część Władcy Pierścieni i mi się nie podobała. Doceniam, ale mi się nie podobała subiektywnie. Mm, no, ale chciałam powiedzieć, że tutaj bardziej właśnie film mnie ratuje, bo filmy to oglądałam nie wiem ile razy. Yy, ale jest smok, jest smok, więc czym się przejmujemy? Książka z motywem podróży. Oj, to kochani, no to, to tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Też zależy jeszcze, czy podróż, czy podróż traktujemy dosłownie, czy metaforycznie. Yy, bardzo, bardzo dużo jest tego motywu yy, w literaturze, ale ja powiem o Odysei. Tylko tak się zabezpieczam tą klasyczną Odyseją Homera. <laughs> Homera, nie Homera, nie wiadomo, bo są różne szkoły, ale to temat na inną rozmowę. Jeżeli chcecie ją odbyć, to zapraszam. Yy, a chciałam Wam wspomnieć o jednym z moich ulubionych wierszy, czyli o Itace yy, Konstantinosa Kawafisa, który ja poznałam będąc w liceum i właśnie miałam podręcznik, z Nowej Ery chyba są te podręczniki, yy, w których były fragmenty na przykład właśnie Odysei, ale oprócz tego jeszcze tam zawsze zamieszczano jakieś takie, wiecie, konteksty w postaci właśnie wierszy nawiązujących do danego większego dzieła literackiego. Były fragmenty Penelopiady na przykład, ale też właśnie był wiersz Itaka Konstantinosa Kawafisa, który ja sobie przeczytałam, bo czytałam wszystko, co tam było. I słuchajcie, on bardzo mocno do mnie trafił prosto w moje serce, bo to jest wiersz opowiadający też o podróżach, dlatego tak go tutaj wplatam, ale w znaczeniu metaforycznym dla mnie przede wszystkim, który mówi o tym, że niech ta twoja podróż trwa jak najdłużej. Niech ci się dzieją różne rzeczy. I ty z tego czerp. Bo kiedy wrócisz po latach do Itaki, to Ciesz się z tego, że tam wrócisz i ona cię przyjmie z otwartymi ramionami, ale nie oczekuj już od niej. Nie oczekuj, że ona ci coś jeszcze da. To jest ten czas. Czas tych twoich podróży to jest moment, w którym masz zbierać doświadczenia, żeby potem wrócić do niej po prostu już taki, wiecie, no, najedzony, napełniony, spełniony i tylko się cieszyć z tego, że ona jest. I, i dla mnie to jest wielka metafora dotycząca różnych spraw i, i po prostu no jakby jeden z najpiękniejszych według mnie wierszy, jakie kiedykolwiek powstały, więc jeśli go nie znacie, to się z nim zapoznajcie, a też jest duża szansa, że być może użyjecie go jako kontekstu na swojej maturze, czy to ustnej, czy pisemnej. Okej. Na okładce są gwiazdy lub księżyc. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że na okładce yy, książki Arystoteles i Dante poznają sekrety wszechświata, tak się nazywa, są gwiazdy. Mam nadzieję, bo nie mam tej książki przy sobie, ale dobrze by było, gdyby były. Dobrze, akcja toczy się na wsi, Mój mały zwierzaku. Pomyślałam trochę o chłopach, ale Mój mały zwierzaku. I też Wam mówiłam już kiedyś o tej książce, chyba w tej serii tam dziwna szesnastolatka wpadająca w wakacje w książkową króliczą norę. Mm, to jest bardzo realistyczna, bardzo naturalistyczna książka, która otrzymała ode mnie miano następczyni Lolity, bo wiecie, że ja uwielbiam Lolitę. I długo, długo szukałam książki, która, no nie powiem, że mi ją zastąpi, bo to wiadomo, że no, no nie, ale tak chociaż trochę dorówna Lolicie i Mój mały zwierzak to robi, ale to jest książka ohydna czasami. I, i właśnie też dlatego mówię o, o tej akcji, yy, która się rozgrywa na wsi, bo, bo to bardzo jest ważne i jeden z bohaterów yy, jest właśnie weterynarzem i też te motywy zwierzęce, yy, takie pełne szczegółowości tutaj mocno wybrzmiewają, nawet jak o tym myślę, tak trochę, wiecie, no rozumiecie, to, trochę taka Oto Samożwek, ale chyba jeszcze mocniej, o może w ten sposób, Oto Samożwek w Lafonie, ale jeszcze mocniej. Dobrze, natomiast yy, koniec z dygresjami. Książka z nielinearną narracją. No to trochę lalka by na przykład mogła być, aczkolwiek tam powiedzmy, że jest jeszcze jakiś, jakiś system. Ale dobra, bo wiecie co, bo to znowu będę musiała wklejać po piętnaście różnych okładek. Akcja toczy się w osiemnastym wieku. Książka, o której myślałam dzisiaj, bo się zastanawiałam, czy nie zrobić rereadu, albo ym, Cierpienie młodego Wertera, albo, albo właśnie Julii, czyli Nowej Heloizy. To jest książka, którą ja czytałam nie wiem ile razy, bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale ją lubię. Znaczy, lubię w taki, wiecie, sposób, w taki sam sposób, jak lubię na przykład Czwarte Dziady, że lubię je tak z, z bólem serca. Yy, trochę sadomasochizm, ale bardzo polecam, jeżeli nie czytaliście. I ostatnie pytanie, w sensie kafelek naszego bingo. Nazwa koloru w tytule.
I wiecie, co powiem? Coś, co Was zaskoczy. Z wielu względów. Red, White and Royal Blue. Nie czytałam tej książki, ale oglądałam film. Był dziwny. Trochę, nie lubię tego słowa też, cringe'owy momentami, ale taki, taki młodzieżowy. Mm, ale jest, są kolory, są kolory, więc dziękuję bardzo. I to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak jak mówiłam na początku, pierwszy odcinek z tej serii zyskał bardzo dużą popularność, to znaczy ma dużo wyświetleń i łapek w górę, za co Wam serdecznie dziękuję. No i co, jeżeli znowu Wam się tak spodoba ten film, to oczywiście ja nagram dla Was kolejny, bo jeszcze mamy tutaj następną planszę, więc widzimy się i słyszymy już wkrótce. Cześć!